Kolejna epicka przygoda w Minecraft na VR czeka! Dzisiaj cię pokonam! Ender Dragonie.
Sram.
No a może tu przyjdziesz dzisiaj? Czy długo tam będziesz srał, czy co?
No bo nie wiedziałem, jak wejść, nie przygotowałem się.
Mam sobie iść na tą przygodę bez ciebie? Może przyjdziesz tu dzisiaj?
Sharikan, bo...
<laughs>
No jestem, dwójka mnie cisnęła, Sharikan, my pokonamy Ender Dragona!
Czemu jesteś kobietą?
Bo zawsze chciałem zobaczyć, jak wyglądam w spódniczce.
Nie, nie. Gregory, ja wiem, gdzie ja popełniłem błędy w wychowaniu ciebie, że ty zszedłeś na złą drogę i teraz stałeś się tym helikopterem bojowym. Dobra, Gregory, słuchaj, jak już tu jesteś, co prawda może nie w tej formie, jakiej bym chciał, ale słuchaj, najważniejsze, że masz ze sobą łuk. Pokaż mi, jak uczyłem cię strzelać z łuku. Dzisiaj zostaniesz łucznikiem, a ja będę wojownikiem i będę tankował dla nas przeciwników.
Będę jak Legolas! Patrz na te dynie! Patrz, przyjrzyj się.
Ale <laughs> ty, jakbyś mógł...
Fu!
Ty, a strzel we mnie! Zobacz, jak ja będę tankował teraz to. No, pokaż.
I... Prawie trafiłem! Jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz! Trafiłem!
Ale w co?
Tarczę! Tutaj, o, tu, tu.
No dobra, dobra, o, spoko, niech ci będzie. Dobra, jesteś gotowy na to? Na mega epicką przygodę? Tobie tarcza nie będzie potrzebna, Gregory. Ty będziesz strzelał z daleka, a ja będę kapitanem Ameryką! Mogę rzucać tarczą! Jak normalnie pokrywą ze śmietnika.
Wow!
Mam nawet taki topór, patrz. Ju! Też nie mogę rzucać. Jak nie wkurzysz?
Ja też chcę!
No, musisz sobie trochę jeszcze poćwiczyć trochę nad tym, wiesz, bo nie za bardzo ci idzie. Ale jak mnie zdenerwujesz, to tobą rzucę w potwory.
Tak! Zawsze chciałem nauczyć się latać.
Patrz, <laughs> jakie mam dłonie, jak z galaretki.
O!
Jak tak daleko wyciągnę, to...
<laughs> To taki wysięgnik, patrz.
<laughs> Dobra, my tu sobie żarty stroimy, a świat potrzebuje bohaterów. I może nie jesteśmy bohaterami, na których świat liczył, ale takich właśnie dostał. Więc idziemy ratować Podlasie, jasne?
Tak! Tyn, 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 ty, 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 ty.
Ja mam kuszę! Ty patrz, jak mnie zdenerwujesz, to tobie mogę w stópki, o! <laughs>
I możesz tak szybko robić, tak pu, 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 pu.
No co ty gadasz?
A ja trochę gorzej, trochę wolniej, ale łuk ma większy damage.
Ale nie, ja jestem wojownikiem, tylko muszę większą tarczę sobie załatwić, bo to jest mój talerz taki, ja obiady na tym sobie jadam, wiesz? <laughs> Więc no, <laughs> potrzebuję czegoś większego.
Na smoka! Przecież tam jest end.
Nie, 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 nie! Nie, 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 nie smoka! My jesteśmy na pierwszym poziomie, my jesteśmy dupa! Szkielety, idziemy walczyć ze szkieletami. Jak pokonamy szkielety, wbijemy większy poziom, a dzięki temu odblokujemy nowe, potężne, epickie bronie. Chodź, ja ci pokażę u siebie. Patrz na chacie, co mam w ogóle. Patrz, tu, to jestem ja, nie? Nie? Może nie widzisz, ale jestem takim super przystojniakiem w ogóle. A tak w ogóle, Gregory, może cię zaproszę później do McDonalda albo na jakąś, wiesz, tam do kina. <laughs> I tu mamy cały ekwipunek, nie?
Aha.
Możemy mieć, widzisz, tarcze i tak dalej. I możemy craftować niesamowite, legendarne bronie, które mają super damage i tak dalej. Ale potrzebujemy tych monet, a ja nie wiem, <laughs> skąd się to bierze, więc musimy iść pokonać wszystkie te szkielety teraz, okej?
Dzisiejsza misja to pójść do opieki społecznej i odebrać pieniądze.
Puścić się!
Bez puszczania się.
O, patrz! To jest głowa tego strażnika całego.
O kurde!
Jak on się tam nazywał? Co się stało? Halo, Gregory?
Bo ja podszedłem i Bóg do mnie gada!
Kto? O, Jezu, do mnie też! Wojowniku, witaj! Spójrz na posąg. Jestem wysłannikiem Boga! Demony sieją spustoszenie na świecie! Dlatego tu jestem właśnie, aby pokonać ich wszystkich. Przybyłem razem z nim. Czemu? <laughs> Co ty robisz?
To ja!
<laughs> Przybyć ze mnie!
Ta statua nam mówi, że musimy przywrócić połączenie z Bogiem, nami i Bogiem, ale ja jestem ministrantem, to ja mam bardzo dobre połączenie.
<laughs>
Bardzo dobrze gram na dzwonkach.
O kurczę, można ciągnąć za wajchę.
Wow. O, tryb trudności!
Nie, no co ty? To ej, w tamtą stronę jest trudniej. W tą stronę jest łatwiej. Gregory, jesteśmy na pierwszym poziomie.
No dobra, to tutaj, bo my jesteśmy OP.
Okej, dobra, dobra. I teraz uwaga, jak Notch, jak ogłaszał sprzedaż Minecrafta Microsoftowi. I co się stało?
Masz iść do portalu i coś koledzy. Tutaj, Sharikan!
A to jest portal, myślałem, że tu się drzwi otworzą czy coś. Dobra, o, już. <gasps> Jest, ej, patrz!
Ło, siłapa!
Jestem w węglu! Nie, co to się stanęło?
Ło, to kopalnia w Sosnowcu!
Katakumby jakieś. Jesteśmy na miejscu, przeteleportowało nas tutaj. Musimy znaleźć... Nie, musimy przytrzymać rękę. Tak mówi starożytne pismo. No i oczywiście napisy latające. No.
Jestem godzien jako ministrant! Ręka mi uciekła, czekaj.
Nie, nie jesteś godny.
Może jednak nie jestem godzien! O, patrz, Alfred!
A... <laughs>
Wezwałem Frediego!
Co?
Freddy! Freddy z nami gra! O kurde, ej, Freddy! Freddy!
Ej, ale co on się robi oprócz tego, że se stoi?
Freddy! On będzie walczył za nas! Będzie lepszym tankiem!
Ale... Jak lepszym? A z dupca, ja jestem tankiem, ja mam tarczę i wypadł mi z mojego party, to jest... Wypadł blaszaku stąd, to jest...
Tylko jemu mikrofon się zepsuł. Ale spokojnie, za 5 minut się rozładuje.
No i dobrze, nie chcę go słyszeć. A, okej, dobra, Alfred, jesteś gotowy? Przechodzimy przez tego czanka żwirku.
Ho!
Po co Alfred robi?
FBI!
Wow, Alfred się tepnął. Co jest?
O, pająki, Sharikan! Ja się boję pająków!
<laughs> Wow! Alfred co robi?
A!
Jakieś szkielety wyszły! Terminator jakiś! Co to jest? Walczę z nim. O.
Sharikan, rób uniki!
Ja go tankuję tarczą, spokojnie. Słuchaj, wyciągam moją kuszę.
On wezwał jakieś beboki!
Bo tu jest gniazdo pająków, one stąd wychodzą.
A! Sharikan, uważaj!
O! Cios krytyczny! Potrzebuję jedzenia!
A!
Musimy mąkę.
Ja... Ha! Głupi, głupi!
Gregory, ja cię zostawiam! Musisz walczyć z nimi sam.
Co? <laughs> A, upadłem, Sharikan, upadłem!
No walczę z nimi. Ja też!
<laughs>
Czekaj, to był drugi poziom trudności. Ej, pa, 15 expa dostałem. Czemu ty dwa...
A ja 4 zabiłem!
Ale skamowa! Ale ja przecież tankowałem.
<laughs> Majster klepka dostałeś!
No i...
<laughs> A ja... <laughs>
<laughs> Co? To nie ma sensu. Dosłownie.
No dobra, przekonałeś mnie!
Dosłownie chciałeś grać na tym poziomie. Ja się...
Bo lagi miałem! To nie tak.
Co robię nie tak? <laughs> Proszę powiedzieć. Na tutorialu tego nie było. <laughs> Czemu taki pierdol dostałem? Dobra, słuchaj, jeszcze raz, ale tym razem bez Alfreda, okej? Musimy sobie sami dawać radę.
Ale to jest wymóg taki, bo inaczej nam się drzwi nie otworzą.
Nie, nie, one się otwierają, spokojnie, trzeba przez nie przejść.
Dobra, sprawdźmy.
Musisz polegać na mnie, ja jestem twoim tankiem, a ty jesteś moim łucznikiem. Więc, wiesz, polegamy na sobie teraz.
Kurde, ten łuk to tak do dupy jest trochę.
On nie jest do dupy, nim się strzela. Patrz, widzisz, tu jest portal, nie? I przez niego, uwaga, patrz, <gasps> można przejść!
O kurde!
O, strzelaj stąd, patrz! O, kurde, już do mnie napieprzają!
O! O! Trafiłem, Sharikan!
Strzelaj do tych glutów! Dobra, czekaj, pomogę ci. A, do dupy mam cela, dobra. Idę, będę tankował drzwi, schody.
Tu! O! Sharikan, bebok duży! Fireballem we mnie strzela!
O, Gdynie! O, jeszcze tego! Nie, nie żryj, no, a ja to co?
O! Ale unik zrobiłem!
Mam HP krytyczne, muszę coś zjeść. Masz jedzenie?
Tu są dynie, chodź, Sharikan, tu się najesz, pa!
Musisz mnie nakarmić.
Poczekaj, rzucam bombę! O, nie, nie, nie!
Ale... <laughs> No przecież ty jesteś głupi jakiś. O, widzę, że jakieś pierdy we mnie wlatują. Gregory, powiedz mi, czy ta bomba, którą mi wsadziłeś w dupę, to był twój plan na ratowanie mnie? Tak? To było to?
Nie! Co to jest? Przytrzymaj, umieść go na ziemi, aby otworzyć mapę.
O kurde, czekaj.
O kurde!
Wow! Pa, my jesteśmy tutaj? I to są pokoje. Jakie 3D normalnie.
Ale mam klucz.
To do kufra będzie. A w tej skrzyni będą, uwaga, robuxy.
Wojanki!
No, mowojanki też, albo fałdolce. Zobaczymy, co będzie. Dobra, ale wyczyściliśmy pierwszy pokój, więc możemy się rozejrzeć, czy czasami nie ma tu jakiejś ukrytej skrzyni. Czekaj, słyszę coś jeszcze. Słyszysz? Ej!
A!
O!
To była pułapka!
Jest, patrz, na dole jest pająk. Kurde, plecakiem do niego chciałem rzucić. Dobra.
Ła!
Idę pierwszy.
Da się spaść tutaj.
Będę. Uwaga, szkielety wstają.
Bebok! Ło!
Ale dostał.
Sharikan za tobą!
Kolejny! Kolejny. A, mam. Uważaj, bo...
A!
Mamy! Bombka poleciała. Dobra, ty zakaz używania bomb, jasne? Nie!
O, o!
No ale dlaczego? No ale moja bomba, no! Ale moja...
To masz! A musimy chyba więcej wajch znaleźć.
A co, już pociągłeś?
No.
A to się obraca, patrz, to jest kooperacja.
O!
Dobra, i teraz mamy tutaj, widzę, że już to zrobiłeś. Bardzo dobrze. Czekaj, wiem, żeby się do skrzynki dostać. Ty masz klucz, nie?
O! Mam! No, mam.
Dobra, to słuchaj, zrobimy tak. Ja to odpalę i ty pójdziesz do skrzynki.
O, kolejny klucz bomby, dynie, Sharikan!
I pieniądze!
Daję ci.
A nie, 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 nie! O! Ej, złapałem to, widziałeś to? Rzucaj!
Jest bomba nawet.
Pieniądze mi rzuć!
To musisz tu przyjść.
O, a jak mam tam przyjść? Tak.
No ja cię teraz tam
No. <laughs>
To idź teraz tam, Sharikan.
No, pójdę, tylko muszę zobaczyć, czy mnie coś tu nie... A tak, ja ci tu otworzę po prostu.
A mam po co tam iść?
Tak, tak, tak. Otwarte masz. Ej! Za tą ścianą na pewno coś jest. Przygotuj się, wyciągnij łuk. <laughs> Widziałeś to? Ej, tu można było przejść cały czas. Aha, okej. No dobra, uwaga. Przed nami coś jest.
To wygląda, jakby miało upaść.
O właśnie, o tym mówię. A na dole jest...
Haha!
O to tak się... <laughs> Patrz, jakie tam są sterty ze szkieletami.
Szkielety, ale tu jest skrzynka. Skrzynki są ważniejsze, Sharikan.
Oczywiście, że tak. Dawaj mnie to. Dawaj pieniądze. O my god.
Co to jest?
Co to jest? Czekaj, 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 czekaj. Włóż je... A to jest jedzenie. Tymczasowo zwiększa obrażenia, jak coś się zeżre. Chyba musimy zejść na dół.
Ty. Nie, bo to jest jakbyśmy spadli.
O, pająki! Drugi pająk. Trzeci! Tu jest jakiś kupsko.
O, beboki się zrespiły, Sharikan, na górze!
Jak to się zrespiły beboki? Nie powinny się respić. A bo to pułapka, aktywowaliśmy pułapkę schodząc na dół.
Bo my?
Dobra, udało się, pokonaliśmy wszystkich. <laughs> Zwycięstwo!
O!
Myk! Co to za jakieś czory mory?
Ła, jakaś kula! One mnie zatruły, one są toksyczne!
Czekaj, czekaj, nie ruszaj się! Odpalam bombę!
Rzucaj! Ha!
Wow! Dobra.
O ty kurde.
<laughs> Ej, faktycznie, to jest ten kluczyk, co jest nam potrzebny. <gasps> Oh my god!
A mam dwa! Wsadzam kluczyk.
Wsadzaj do dziurki. Oh my god, oh my god, oh my god, oh my god, oh my god!
Ło!
<gasps> Więcej zimnioków!
Chwyć i ściśnij! Dostałem runę niebieską! <gasps> Mogę być czarodziejem! A to nie ja chyba.
Kto to dostał? Ranger Bow. I co?
Nowa broń w twoim ekwipunku.
A, to dostaliśmy do tego, jako klasę, że możemy sobie wybierać. Oh my god.
Mogę być czarodziejem!
Jak czarodziejem, jak ja łuk dostałem.
A to ja dostałem laskę czarodzieja.
Bez kitu, będziesz laskę robił.
Tak!
A musimy chyba się cofnąć.
Czekaj, użyję mapy.
Nie, ty patrz.
Tak, musimy się cofnąć. Czekaj, my przyszliśmy...
Stamtąd teraz, tam idziemy.
Jesteś pewny? Nie trzeba na mapę popatrzeć?
No nie no, bo przyszliśmy z góry i tu mieliśmy, zastanawialiśmy się.
Okej. Okej, dobrze, Gregory, oby tak było. O, ty, on bombami!
Patrz, on wybuchnie!
A nie, on jabłka niósł chyba. A nie, czekaj!
Ej, ej, patrz, bombonierka!
Za tobą! Pająki, za tobą! Musimy je
A ty o kurde, ile tego jest!
rozciapać wszystko. Priorytety, dobra.
Bum!
Najpierw skrzynka.
Bum!
Dawaj.
A! Gin, głupi szkielecie!
Muszę się najeść.
Latające czaszki!
Odsuń się, Gregory, już ci pomagam!
Wybuchają!
Tarcza! Co jest?
O kurde, co ja robię?
<laughs> Rzucasz łukiem?
Ha!
A ja mam kuszę, z której nie mam totalnie cela i nie zawaham się jej użyć. Musimy gniazdo rozwalić, bo... O, tam jest.
Znalazłem!
Ładnie?
O, o!
Okej, dobra. Chyba wszyscy. O kurde, ty pułapki. <gasps> Gregory, tylko nie wejdź w tą pułapkę! Ona jest super schowana!
O kurde, Sharikan, patrz, wojanki tam darmowe są, tam, tam, tam! A! Ej, to ała!
Okej, to jest dość trudne. Słuchaj, Masz...
Mam ciągnąć?
<laughs> O nie!
Sharikan!
To dynie! Mówiłem!
Chodź tu, ty czaszko głupia!
No za to...
O!
<laughs> Proszę bardzo, jak <laughs> w Gorilla Tagu normalnie. Mua! Najlepszy wojownik.
Sharikan, tu jest zimno.
Co? Szkoda, że nie mamy pochodni. Jakbyś był czarodziejem, to byś mógł pochodnie robić.
Patrz, jak to się robi! Pyk! Aaaa! Nic mi nie jest.
<laughs> O kurde! Ej, nie! Bo bomby! Aaa!
A! Strzelili we mnie!
Ja się nimi zajmę moją kuszą.
Spokojnie, rzuciłem tę bombę!
Ileż to ludzi trzeba, żeby zabić jednego szkieleta? Okej, udało się.
Szybko, dynia! O!
Dobra, a ja bokiem nie mogę przejść czasami? Wolę nie spadać.
Nie potrafisz skakać, to raczej nie. Słyszę jakieś beboki tutaj.
Epoki? My szukamy bossa, pamiętaj.
O kurde, Sharikan!
Mamy to! Odbloko.
Masz, otwórz ty tym razem.
Patrz! Gornek!
O kurde, to były prochy mojej matki.
Zatruj mnie! <laughs>
Masz.
OMG, kluczyk! Jakiego normalnie dzisiaj skinka do Fortnite sobie losujemy?
Ej, ja chcę do Oscara!
Co? Czosnek! Ty patrz! Ej, to cię automatycznie ożywia, jak padniesz.
O kurde.
Mega kozak.
Dostałem Warrior Shield z gwiazdką.
To przecież ty jesteś słabym wojownikiem.
No wiem, dlatego będę czarodziejem.
Uwaga! Ja dostałem topór! Ta jest zardzewiała i taka osrana, a tamta była lepsza chyba.
To dalej, idziemy walczyć z bossem. Ja chcę być magiem, czarodziejem. Chcę walić z różdżki.
Ty chcesz po prostu ciągnąć. <gasps> Uwaga! Czarodzieje się teleportują. Ło!
Ha, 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 ha!
Ej, pająki!
O!
Widzę gniazdo.
A nie było ich przed chwilą.
A one się spawnują. Za tobą leci czaszka, uważaj!
O ty plujku!
<laughs> Dobra, co teraz? Gdzie są nasi przeciwnicy?
Idziemy przez most przeznaczenia, Sharikan tu na górze.
Most przeznaczenia brzmi epicko. Chcę przejść przez most przeznaczenia. To jest most przeznaczenia?
No tak, bo lawa jest pod nami.
To jest lawa z Minecraft zajebana! No popatrzcie, ty nawet puli się tak samo jak w Minecrafcie! <laughs> Ukradzione z Minecraft! No nie mogę po prostu. To miał być Minecraft 2.0.
Sharikan, jesteśmy.
<coughs> Czekaj, kłaczek. <coughs>
Nie umieraj, Sharikan, nie teraz! Mamy bossa.
O kurde. Mamy Menela, a nie nekromantę do pokonania. Czaisz to, Gregory? Jesteśmy na Ale miej cela lepszego niż teraz, dobra? Okej, dobra, jestem tankiem z bombami. <laughs> Dobra, chodź tutaj, ty śmierdziel. On pewnie będzie przyzywał inne szkielety małe.
Chodź tu, królu szkieletów, ale on ma topór.
Bo jak ci z niego przypieprzy, to ino roz. Dobra, rzucaj!
Dobra, łap!
A on ucieka! Czekaj.
Nie, nie, spokojnie, wszedł w to! Ło!
Dobra, teraz ja. 3, 2, 1.
Sharikan, wkurzyłem go!
Już! Okej, dobra. I czekaj, bo muszę się napić. <gasps> Ile on mi zabrał obrażeń! Muszę...
O kurde! Sharikan!
Czekaj!
Ratunku!
Nie ma...
Bije mnie!
Jak się to pije? Wsadź do ust!
Jedz! Jedz!
Jem! Czekaj, żrę wszystko. Dobra, nażarłem się!
Sharikan, bo ja go pokonam, zanim ty coś zrobisz!
<laughs> Masz! Po dupie dostać. Czemu on jest pancerny?
Kręci śmigło!
Gin! Beboku! Brzydki, śmierdzący! Ale go robię normalnie. Gregory, w tyłek mu strzelaj!
Tyłek strzelam ostatni strzał!
I jest!
O!
Udało się! Pokonaliśmy go! Oh my god! Na difficulty 1! Jesteśmy potężni! I czekaj, skarby!
O!
O, lucik! I każdy ma swoją własną skrzynkę? Czy mamy dwie skrzynki?
Chyba każdy ma swoją.
O kurde! Ale epicko, Gregory, ja już czuję ten lucik.
Dawaj, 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 coś fajnego skina do Fortnite!
<laughs> Kamień dostałeś, a ja? Pieniądze! Dużo pieniądzów i uwaga.
O, mam różdżkę na +1! Zupgrade'owała mi się.
O, widzę. To może leczyć będzie.
A i tutaj też. <laughs>
O, też dostałem. Co? Ja też dostałem? Ja myślałem, że będziemy walczyli też z jakimiś nieumarłymi, bo to był król szkieletów, a co to za król? On ani jednego szkieleta nie przyzwał. Chyba że na tym poziomie trudności nie przyzywaj. Też tak może być.
Słabiak, idziemy!
O, udało się! Królu żuli spod Biedronki. Pokonaliśmy cię, a teraz idziemy do domu na zasłużony odpoczynek.
Tu, tu, tu.
Chodź, Ciu, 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 ciu.
Teleportacja!
Czas. O kurde, jak to jestem gaduła? Ty jesteś snajper! <laughs> Snajper!
Snajper jestem!
<laughs> Snajper!
Nie udało mi się trzeciego poziomu wbić!
Jak to? A ja? A ja mam trzeci. A, bo jestem lepszy. Dlaczego? Bo... A co to jest? To jest zadane obrażenia wręcz?
Idę do domu.
To ja zadałem mniej obrażeń, będąc wojownikiem, niż ty wręcz? Nie, to coś jest oszustwo.
<laughs> Bo waliłem z miecza.
A, bo ja dostałem dodatkowe punkty, bo się wywaliłem. A za co ja jestem gaduła? Bo co, bo dużo mówię niby? To nieprawda, to są oszczerstwa jakieś. Idę do domu, idę zobaczyć moją nową różdżkę wypierdzianą w kosmos. I co ja będę mógł robić? Czary mary hokus pokus? O, o, o! Mam new! I co to jest? Ej, ja dostałem dokładnie taki sam topór, jaki miałem. <gasps> Czekaj, patrz! Pana to! Mogę być berserkerem teraz!
O kurde! Pa, a ja walę z glutami! Puu!
Pana to ty! Jak Beat Saber! Czekaj, glutami mówisz? 20 obrażeń to ma? Oh my god. Czekaj, a tu można kliknąć w ogóle, żeby ulepsz. Jak kliknę ulepsz... Ej, 10 monetek można ulepszyć! A tak się podnosi wtedy.
O kurde!
Ło, a my mamy całe 59. Nie no, grubo. Dobra, pokaż mi tą różdżkę. Czary, mary, hokus pokus. A, Avada Kedavra! Iu. Ale to takie boom fajne robi.
Bum, bum!
Ej, co ty...
Bum, bum!
Coś ty zrobił?
Był papier toaletowy na promocji.
<laughs> No ja wiem dlaczego, bo był już wykorzystany i wygląda, jakby był obsrany. Za 50 go kupiłeś? A są tu takie tanie.
No.
O kurde, jest jakaś pani bez koszulki. Jest szkielet nawet też, piraci z Karaibów. <laughs> Naprawdę wydałeś 50, żeby kupić papier toaletowy. Zobacz, co tu jest! Tu jest Doge! Oh my god, on jest taki napakowany. Przecież to jest fantastyczne po prostu. Są jakieś pieski, króliki, jest fajny wilk jakiś.
<laughs>
Jest Batman! To. Jest Wiedźmin!
5000 łapek w górę i Sharikan staje się Batmanem.
<laughs> A ty zostaniesz...
Robinem.
Nie, Freddym Fazbearem! O.
A.
Dobra, idę. Strzelać różdżką!
Ale masz różdżkę, moja strzela.
<laughs> Na mój widok?